Kto tam? Rodulf? To ty?
Cześć, witajcie, z tej strony Majky. Może nie widzimy się u Siwobrodych, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, ale w trakcie właśnie podróży do nich trafiłem na obóz bandytów. Do jakiejś dziwnej jaskini wszedłem.
Ej, niech ktoś tu zejdzie! Pomocy!
No i mamy pojedynek. Myślę, że to warto było uwiecznić. Wow, naprawdę ten nasz zaczantowany miecz jest niesamowicie silny. Przynajmniej teraz, na, na tych y, przeciwników. No dużo piwa, ale my to wiadomo co z tym zrobimy, takie sprzedamy. Chociaż nie wiem, mówię o tym sprzedawaniu, że będę nie wiadomo ile sprzedawał, a na dobrą sprawę jeszcze niczego nie sprzedałem. No zapominam za każdym razem. Ale dobra, no fajna, fajna, naprawdę. Nie no, dobra, nie będę tego... O, żelazna strzała, to się akurat, to się akurat przyda i tego akurat nie sprzedam. W drodze wyjątku.
Słyszysz to?
Strony hełm, ale to jest gorsze naszego.
Słyszysz to?
O, jakiś czarodziej.
Nie ujdziesz stąd z życiem!
Otóż nie tym razem, jednak ujdę. Myliłeś się, morderca. Okej, okej, żelazny sztylet, nam to nie jest potrzebne. Morski miód, sztabka srebra, długi łuk jest useless. Dobrze, dobrze. Dużo kapusty. Nie, na kapusty nie będę zbierał. Szanujmy się. Ale dobra, no. O, kufer. Okej, lepsze rękawice, mikstura powiększonej kondycji i dużo złota. Yy, zakładamy od razu te rękawice, żeby nie po prostu nie zapomnieć. Okej, siup. Żelazne rękawice, świetnie. Yy, nie wiem do czego to służy. Dobra, nie będę tego dotykał. Ogarnę to sobie po nagraniu i zobaczę, do czego to służy, tak na dobrą sprawę, bo nie wiem. No chyba tu już...
Myślisz, że się uda?
Jest tam kto?
Co to było? Tu przede mną się nie schowasz!
Wow! To silniejsze jest. Czy to jest jakiś... Co to jest? Dobra, nie chcę może wiedzieć. Dobra, tam się ktoś nas strzela i zobaczymy to zwierzątko. Może to jakiś nasz brat, jakiś kotek duży. Nie wiem, jak wyglądał.
Czas umierać!
Dobra, po bandytach. Oczywiście ich przeszukujemy. I zobaczymy tego kotka. Naprawdę mnie ciekawi, co to za kotek. Okej, lepszy łuk. To jest w porządku.
Wiecie co, sprawdzę co to jest. Nie będę to oczywiście do tego podchodził. Ale mogę tak przestrzelić. No nie. Jezu Chryste. Nie spodziewałem się, że to tak łatwo się... Dobra, bierze nasz, bierzemy nasz miecz i... Dziwny ten wilk. No dobra, i tak nie był trudny, wyglądał na groźniejszego. Ale uwierzcie mi, nie zrobiłem tego specjalnie. Coś tu jest? Nic tu nie ma. O Jezu, tylko naraziłem swoje życie niepotrzebnie. No świetnie, standardowo. To jest chyba już wyjście w ogóle z, z tej jaskini. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mm, no chyba już tutaj nic nie znajdziemy. Czy mogę zestrzelić to coś? Nie mogę pewnie. Szkoda. Ej, tam jest ciało, muszę to zestrzelić jakoś. Ale chyba nie mogę. Dobra, whatever, nieważne, nie idziemy. Dobra, i to jest wyjście. Biała rzeka, punkt widokowy. Okej, czyli w tym momencie będziemy wychodzić właśnie z tej niesamowitej jaskini. Czy coś tu jest?
To kiepski moment na
Jest. Hajwar, żelazna ręka. To ja ci zaraz pokażę zenchantowaną rękę.
gubienie drogi.
Chociaż jakiś on jest troszeczkę mocniejszy, chociaż robi straszną głupotę, teraz wybierze łuk. Dobra, nie było trudno. Wyglądał na potężnego przeciwnika, a wyszedł na zwykłego cieniasa po prostu. Okej, rękawice fajne jakieś. Ale kozak rzeczy. W sensie, no nie wiem, czy to jest kozak. Ale są na pewno lepsze od naszych. No oczywiście muszę porzucać parę rzeczy, bo zapominam je sprzedawać. Ale z tego miejsca chcę wam powiedzieć, że widzimy się u Siwobrodych, więc dajcie mi sekundkę, do nich dotrę i widzimy się za chwilę. Więc okej, udało mi się dotrzeć w końcu do Siwobrodych. Przynajmniej taką nadzieję, że w końcu mi się uda, bo próbowałem dojść. Naprawdę droga, poza tym droga nie jest krótka. Droga jest naprawdę długa, kręta i w ogóle łatwo się było pomylić. No i już dochodzę do Siwobrodych powoli i tam śnieżny troll mnie spotyka i mnie zabija, musiałem przechodzić drogę od nowa. Więc naprawdę docencie to, że musiałem się tyle namęczyć, ale wiadomo, ja jestem Majky i lubię sobie utrudniać życie. Okej, więc w końcu udało nam się dojść. A, chciałem przeszukać pusty kufer. Okej. Okay. Jezu, w końcu, naprawdę nie wiecie jak się cieszę, że w końcu mi się udało tu przyjść.
Okej, fajnie to wygląda.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki. Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar. Pokaż nam, smocze dziecię.
Przekonamy się.
Zasmakujmy twego głosu. Fus!
O, jeszcze jednego potrąciłem.
Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze. Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz? Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze. Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu. Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel. Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Masz wrodzony dar.
Dobra, przejdźmy do meritum i chcę się w końcu nauczyć używania swoich umiejętności.
Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże.
No, na pewno się okaże, więc przejdźmy do tego.
Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w Tuum krzyk.
No, widzisz, jaki jestem niesamowity.
Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki. Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy.
Dobrze, skończmy już tą teorię, zacznijmy praktykę, proszę.
W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy.
Nie mam całego dnia, żeby tu siedzieć.
Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły.
No tak. Nie rozróżniam was, wiecie, chłopaki, jesteście tacy sami.
Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga.
Gdyby nie znacznik, to byłby problem.
Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum. Ro. Robisz szybkie postępy, smocze dziecię. Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar, lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy.
Już o tym wspominałeś.
Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku.
No to nieustanna praktyka odbędzie się wtedy, kiedy w końcu mnie nauczycie teorii.
W ten sposób my uczymy się krzyku.
Ja sobie pójdę i tam będę zabijał różne i przeróżne potwory, smoki i tak dalej, więc szybko, szybko, panowie, szybciej.
Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy.
Jezu, prawie niechcący go prawie zabiłem. Przepraszam.
Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele.
Dobrze, dobrze. Udało się. Jeszcze dwa razy. No dawajcie szybciej, panowie, szybciej, szybciej. Nie mamy całego dnia.
Dobra robota. Jeszcze raz.
Jezu, naprawdę ucierpiał psychicznie. Tutaj nasi siwobrodzi, bo cały czas i nimi pomiatam, <laughs> więc naprawdę siwobrodzi przepraszam.
Szybko się uczysz. Jeszcze raz.
Wybaczcie mi. Ciekawe, czy mógłbym któregoś zabić w sumie. No, udało się.
Imponujące. Twój tułum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
No wiem, że mam potencjał, już każdy mi to mówi.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
Który to? O, tutaj. Mistrzu Bori, a możemy troszeczkę tak, no jak to powiedzieć, szybciej? Myślałem, że tu jest ten dziedziniec. No właśnie, więc byłem przed mistrzem Borim, nie musiałem wcale za nim iść. No co? Jezu Chryste, muszę poczekać, aż on się ruszy. Aha, świetnie. Próbowałem być szybszy, wyszło tak, że byłem wolniejszy. No, cudownie. Bardzo przemyślana decyzja. To, co zrobiłem. Czy to jest jakaś brama? Nie wiem, co to jest, ale mam nadzieję, że to rozwalę.
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego krzyku. Mistrz Bori nauczy cię wuld, to znaczy tornado.
Brzmi fajnie.
Wuld. Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić się w tułum. Udaj się do mistrza Bori. Podzieli się z tobą znajomością wuldu.
Dziękuję mistrzu Bori.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy krzyk.
Myślę, że bardzo szybko.
Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną.
Znam swoje umiejętności i jestem szybki, nie wolny.
Następnie przyjdzie twoja kolej.
Dobra, pokaż jak to wygląda.
Mistrzu Bori. Bex.
Vex.
But, Nakes. Teraz twoja kolej.
Wow!
Stań przy mnie.
Czy...
Mistrz Bori otworzy bramę.
<clears throat> Jezu, jakie fajne.
Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
Podoba mi się to już naprawdę.
Bex. Us!
Jezu.
Spróbujesz
Sora. <clears throat> Jestem amatorem. Yy, trąba powietrzna.
raz.
Siup.
Oddychaj i skup się.
Dobra.
Bex.
Udało się.
Tak szybkie opanowanie nowego tuum jest zadziwiające. Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieciąt, ale ujrzeć je na własne oczy? Nie, bynajmniej. Miej na względzie, że umiejętności nie zastąpią ci rozumu. Przyszła pora na ostatnią próbę.
Jest w końcu, Boże, już.
Odzyskaj róg Jurgena Wiatrowładnego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav.
Stare dziadki mnie irytowały. Czy muszę jakoś daleko iść?
Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko.
A więc dobra. Myślałem, że to będzie troszeczkę bliżej, a nie mogę użyć tam trybu szybkiej podróży, więc y, odzyskamy ten róg już w następnym odcinku, a teraz wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku, który pojawi się prawdopodobnie jutro. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!